Hejka kochani, to z tej strony Rose, witam serdecznie w 21 odcinku z serii Malinki. To jest ostatni odcinek w starym roku. Żeby ktoś nie pomyślał, że to totalnie ostatni odcinek Malinki i ja ją w zupełności zamykam. Nie, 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 nie zamykam Malinki, Malinka będzie dalej trwać, nadal będzie ta seria. <clears throat> W tym odcinku, tak myślę, poruszyć temat, jak już poruszyłam temat mojej codziennej pielęgnacji twarzy z rana, to tak o wieczornej i chciałabym zaznaczyć Wam, że nie zawsze wieczorem tak samo u mnie wygląda pielęgnacja twarzy. I tak, pokażę Wam dwa produkty, ponieważ trzeci produkt, jaki też używam wieczorem, już Wam pokazywałam w poprzednim odcinku o mojej rutynie porannej. I między innymi tak, jeżeli chodzi o oczyszczanie twarzy, to ja ostatnio tak na próbę wzięłam i wręcz pokochałam właśnie peeling do twarzy. To jest żel, delikatny peeling z kwasami AHA do każdego typu cery. Niestety on już mi się kończy, to jest taki smutek, <laughs> bo go uwielbiam. I od 10 do 15 minut można go trzymać i to jest z żeńszeniem, kwasami AHA i łupinki orzecha. Na co on jest? Przeciwstarzeniowy żeńszeń, czyli azjatycki adaptogen o właściwościach antyoksydacyjnych, naturalny koktajl przeciwstarzeniowy i detoksujący, a kwasy AHA to m.in. miks 5 botanicznych ekstraktów, które wygładzają i rozjaśniają postarzałą skórę, łupinki orzecha złuszczają i wygładzają. No i zapach to tutaj nie jest taki istotny. Nie wiem, czy widać, jaką też mam cerę po tym peelingu, bo właśnie dzisiaj przed chwilą myłam tym peelingiem. Jak nie myję tym peelingiem, to ja myję z firmy Farmacji, z serii Aqua żelem do mycia twarzy, który Wam pokazywałam. Nie pamiętam, który to był odcinek, ale w którymś odcinku Wam pokazywałam ten żel do twarzy, jak nagrywałam o mojej porannej rutynie pielęgnacji twarzy. Ale jak oczyszczę albo tym peelingiem, albo tamtym żelem, to ja używam tonik z serii Anew, to jest z Avonu, ten tonik Anew. To jest rozświetlający tonik do twarzy.
Więc to jest kolejny taki właśnie, co ja wieczorem nakładam produkt, który lubię go używać, o, że tak określę. I go również 2 razy dziennie używam ten tonik. Odnośnie dzisiaj coś jeszcze użyję i zaraz zobaczycie co. Ok, już mam ten produkt. Zaznaczam, codziennie go nie stosuję wieczorem, ponieważ zapominam, ale można go i codziennie stosować wieczorem. Ba, mało tego, nawet była taka sytuacja, że zapomniałam o tym produkcie, że mam na twarzy, <laughs> kiedy w nim poszłam do szkoły. Więc cały dzień przechodziłam w tym produkcie, który bym chciała Wam pokazać, a mianowicie to jest taka maska do twarzy, jak widzicie, od farmacji. To jest moja must have. Uwielbiam tą maskę. Ona jest Ale Beauty Mask, na noc maska. Konsystencja jest bardzo taka fajna, leciutka. I jak się nie mylę, ona jest wygładzająca albo rozświetlająca. Bym musiała znaleźć <laughs> ją w internecie. I jak widać, jest używana. Po tym, że jest mała, ale zobaczcie, jaka jest wydajna. Zobaczcie, taka, nie wiem, czy tak widać, taka fajna, taka o. <laughs> Taka jak, no, gąbeczka, coś takiego. Dobra, od razu jak sobie wzięłam, nałożę. Ja ją po prostu uwielbiam tą maskę. Tak jak mówiłam, sens jest taki, że ja żyję przeważnie w pośpiechu, w biegu, więc ja zapominam o niektórych produktach, które powinnam stosować. Jak między innymi powinnam stosować, no w sumie każda kobieta powinna stosować 2 czy 3 razy dziennie, nie dziennie, w tygodniu maseczki oczyszczające, złuszczające, nawilżające, wygładzające. Ale niestety ja nie stosuję tak, jak <laughs> powinno się stosować, bo jak mówiłam, zapominam. I to praktycznie tą maskę uwielbiam i praktycznie codziennie to jest taki mój must have, to ja muszę po prostu <laughs> użyć. No jak zapomnę, no to trudno, to zapomnę, więc tonik codziennie leci, jak myję wieczorem i rano. Maska i peeling zawsze wieczorem. No, ponieważ pod prysznicem go używam, dlatego zawsze go wieczorem używam. Chociaż z tego względu, że jak nałożę sobie odżywkę, to wtedy sobie peeling nakładam, no i w międzyczasie się namydlam lub po prostu jeszcze inne czynności w łazience wykonuję, które się wykonuje w łazience podczas kąpieli. To są takie 3, a raczej 4 produkty, które używam wieczorem, ale tak jak mówiłam, czwarty produkt, czyli żel do oczyszczania twarzy z serii Aqua. Pokazywałam Wam w poprzednim odcinku i się z porannej rutyny, a się postaram również te produkty, te co też Wam pokazałam, znaleźć linki i wstawić w opisie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia. Cześć!